Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj Wam pokażę, jak układać schody na gotowych, wylanych schodach betonowych. I akurat tu są obkładane kamieniem granitowym, także gotowe kamienie. No i pokażę Wam, jak to rozmierzyć, jak to przygotować, żeby Wam to równo wyszło, żeby no łatwo, prosto i żeby się wiele nie napracować, a żeby Wam się wszystko zgadzało. No i żeby klient był zadowolony. I mówię tak, dla tych, co jeszcze nie mieli do czynienia z schodami, to akurat są schody wewnątrz budynku, także no jest trochę łatwiej, przynajmniej na głowę nie pada, akurat na dworze pada, także no klej nie musi być, to znaczy nie musi być klej, wiadomo, do kamienia naturalnego jest, ale mówię, no wiadomo, wewnątrz jest zawsze łatwiej, no bo nie dostanie się Wam woda, mróz i te sprawy, także no nie ma problemu z tym, co jest na dworze. Na dworze jest trochę inna historia, także widzicie, to jest drugi poziom, tu już mam wszystkie stopnie zrobione. Dobrze, nie widać, to Wam pokażę. Może widzicie, tutaj będą takie płytki jako podstopnie, bo jako podstopnie będzie szła płytka. Płytka taka sama jak tutaj jest na podłodze, tam taka jasna. Stopnie będą czarne, tak jest, no to jest czarne praktycznie. Także no całkiem ładnie to wygląda, ale to nie o to chodzi, czy to ładnie wygląda, czy nie, tylko pokażę Wam techniczne sprawy, jak od czego zacząć i jak to zrobić, żeby Wam równo stopnie wyszły, no zwłaszcza podstopnie, no i długość, szerokość, tak żeby to wszystko Wam się zgadzało łatwo i prosto. Także zapraszam do oglądania i Wam pokażę, jak to wszystko wygląda, jak to zrobić. Także Wam teraz wytłumaczę, jak zaczynamy rozmierzanie. Bierzemy tutaj punkt, bierzemy stąd, oczywiście tutaj też zakładamy, że jest jakaś okładzina albo coś, musimy o tym pamiętać, żeby nie zapomnieć, gdzieś tu policzyć, ale najprostszy sposób, żeby zobaczyć mniej więcej, żeby równo to podzielić, to bierzecie ten poziom stąd, przenosicie. Najprościej to jest długą poziomnicą, mierzycie do końca i tu na końcu sprawdzacie, jaka jest wysokość, poziom przenosicie stamtąd, tu powiedzmy na tą wysokość i tu musicie sobie zmierzyć poziom i tutaj powiedzmy jest tak jak tutaj, a tu mam na przykład 141,5, tutaj jest tamten poziom, dzielę przez 8 podstopni i wtedy mamy 17 tam przecinek 38 chyba, jak się nie mylę. Także wtedy już macie wymiar, ile ma mieć podstopień, czyli w sumie na podstopień, ile cały stopień będzie, od kamienia do czubka tutaj kamienia. Także ile to będzie miało tam podstopień, trochę inna sprawa to akurat przy kamieniu, ale mówię, tu już wiecie, jaka będzie wysokość stopnia na gotowo, czyli 17,4. Teraz długość tak samo.
Tu robicie pion do góry i mierzycie stąd, od pionu tutaj, od końca do początku tutaj. I dzielicie przez ilość stopni. Także Wam wyjdzie. No, stopnie z reguły powinno być, standard to jest taki nie mniej raczej jak 30 cm, około między 30 a 33 cm i podstopnie około 16-17, także no, to takie najbardziej prawidłowe, standardowe schody są. Także to powinno Wam wyjść. Także mówię, od tego zaczynamy. Tu już mamy tak, jak mamy tak rozmierzone. Można sobie wziąć dla sprawdzenia, bo nieraz się, każdy się nieraz, sam się nieraz pomyliłem, to nie z tej strony poziomicy zaznaczyłem, to zapomniałem gdzieś o okładzinie, albo ją dodałem, albo odjęłem. Także no, to jest też ważne, można sobie po prostu wziąć po kolei i rysować tak, jak ma być stopnie, czy na pewno gdzieś żeście się nie pomylili albo coś, żeby Wam pasowało. Później, jak już macie wyrysowane dla sprawdzenia, jak sobie weźmiecie długą poziomnicę, położycie sobie tego tu po schodach, żeby Wam leciało po czubkach, tak jak tutaj tych kamieni. Musi Wam wszędzie pasować i wszędzie dotykać. Wtedy wiadomo, że macie dobrze wymierzone i dobrze zrobione. Z jednej i z drugiej strony musi Wam pasować, także wtedy już poziomnica się sama zsuwała i nigdzie nie haczyło, znaczy haczyło, wszędzie przylegało równo. Wtedy będziecie mieli dobrze. Tak samo z drugiej strony, bo wiadomo, może Wam gdzieś się skrzywić. Widzicie, tu jak Wam przyłożycie, wszędzie Wam pasuje. Co jest też ważne, to daje na przykład jak Wam uciekają gdzieś z kąta, czy coś ucieka, to żeby kamienie były równo w linii, to przykładacie sobie tutaj na krawędziach z przodu, żeby Wam wszędzie dotykało, wszędzie było do poziomnicy. Z przodu na krawędziach i co jest ważne, to jest z tyłu, bo jak Wam lekko gdzieś się przesunie, z kąta Wam gdzieś ucieka, to jak Wam z przodu może się zgadzać, a z tyłu może już Wam gdzieś brakować i wtedy będzie gorzej. Także widzicie, tu żeby Wam wszędzie dotykało. I pion, poziom oczywiście sprawdzamy tak długą poziomnicą i krótką. Tak jak tu w środku mówię, są schody, to jakichś tam spadków nie trzeba robić, bo tu woda raczej nie będzie płynąć, także to można do poziomu wszystko ładnie robić. I mówię, poziomnicą w poprzek i tutaj w drugą stronę sprawdzić, żeby to Wam było. No i wymiar oczywiście, trzymacie wymiaru i mówię, jak sprawdzicie, jak Wam się czubki zgadzają po długości, także musi Wam wszystko pasować i Jak wymiar się zgadza, to na pewno to będzie pasować i mówię, takie to co ważne rzeczy, żeby przy schodach, mówię, żeby to pasowało, zwłaszcza żeby wysokość była odpowiednia, wszędzie taka sama, bo jak porobicie centymetr, dwa wyżej, niżej, to będziecie mieli problem. Dlatego mówię, no często najłatwiej sobie wziąć, porysować na ścianie, wtedy macie pewność, że wam się wszystko zgadza. Także no, jak widzicie, tak to wygląda. Mam nadzieję, że trochę Wam coś podpowiedziałem na temat tych schodów, jak to zacząć, jak to zrobić, jak to zmierzyć. Tak samo mierzymy, jak na przykład mamy zrobić szalunek i mamy taras, jest, nie wiem, 1,50 m powiedzmy wysoko i mamy, no, chcemy ze schody zrobić na, obojętnie, no jeśli mamy powiedzmy nieskończoną ilość terenu, no to tak, to sobie po prostu mierzymy, robimy stopnie na szerokość 30, 32 i no można 30, bo zależy co tam będzie obkładane, co będzie robione, ale mniej więcej około 30. Potem bierzemy długość, czy tam, no zakładamy sobie, że stopień będzie miał wysokość, nie wiem, 17, 15 i po prostu robimy takie, no ale mierzymy, wtedy mierzymy, gdzie nam wyjdzie. Wiadomo, jak mamy 10 stopni po 30 cm to jest 3 metry, także no jest trochę tego. Także no często widzicie, no nie można byłoby zrobić inaczej schodów, tylko są tak jak tutaj jest powiedzmy spocznik, jak to się mówi, czy tam podest, jest jeden bieg, potem jest podest i jest drugi bieg, no bo wiadomo, jakby to miało być w jedną stronę i tak to zajmuje kilka ładnych metrów. Jakby miało być na jedną długość, no to jest powiedzmy 2 metry, no to macie schody na, nie wiem, na 5-6 metrów, także no to bez sensu jest. Ale mówię, no w ten sposób. Sorry, ale <laughs> jesień swoje robi. No, także mówię, no w ten sposób wymierzyć, rozmierzyć, wtedy wszystko już wiecie. Jak sobie narysujecie, powiedzmy gdzieś na ścianie czy coś, no to wtedy już się trzymacie tego i wam wszystko wychodzi i nie trzeba każdego jednego tam zaraz mierzyć, sprawdzać, czy wam coś ucieka, to od razu widzicie. Także mówię, no to też jest dobry sposób, żeby sobie rozrysować, bo wtedy już wiecie co, jak jest. No i tyle, no i tyle, nie ma nic skomplikowanego w schodach, także no troszkę zabawy, wymierzyć, sprawdzić, wiadomo, jeśli są betonowe, a są bardzo źle wylane, no to nie zawsze to jest fajne, bo tak jak ty widzicie, na jednym stopniu miałem powiedzmy pół centymetra kleju, czy tam parę milimetrów, na drugim musiałem robić 3 centymetry, 4, także już inny klej, inny rodzaj, no ale mówię, żeby to równo było, no nie mogę lecieć tak jak lecą stopnie, no bo to by był każdy inny i to by śmiesznie wyglądało, no źle by się chodziło też, bo nie wiem, może się zdarzyło wam, ale jak jest stopień powiedzmy 1,5 centymetra, czy centymetr wyższy, często się od niego potykamy, nie wiem dlaczego, no ale tak jest, idziemy tą nogę, tak jakoś tak zadzieramy, tylko tyle, że jak jeden już troszkę wyższy, to od razu nam się przeszkadza. Także no to tyle. Zapraszam do oglądania, do subskrybowania, do lajkowania, śledzenia kanału. Jak macie pytania, pytajcie.
A z czasem nakręcę coś nowego, będę robił coś nowego, to Wam pokażę coś, jak będzie coś ciekawego. Także do zobaczenia.